Siemaneczko mordeczki, ja jestem Bodzio Janusz i dzisiaj jest ze mną Miki Szumi, też pozdrawiamy go i wbijajcie do niego na kanał. Wiem, że mnie też dawno nie było na tym kanale, znaczy w sumie to jest mój pierwszy filmik, ale że mnie dawno ogólnie nie było. No, teraz ty się przywitaj.
Siema, jestem Miki Szumi i dzisiaj słyszę ci lanie, gramy na twoim serwerze, dlatego mam coś na pingu.
<laughs> No, pozdrawiam oczywiście mój internet.
Aha. Pozdrawiam. Tak, pozdrawiamy twój internet.
Dobra.
Dokładnie.
Oczywiście też dawno nie graliśmy, ale teraz które to jest?
Dobra, skipaj rozgrzewkę. Taką komendę jakby co.
Aha, tak o, dobra. M, P,
Gramy.
podłoga, 2,
Yo, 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 gramy w CSK i słuchamy Radia SK.
S, K. <laughs>
Przed chwilą to wymyśliłem.
Siedziałeś przez całą noc i myślałeś nad tym.
Dobra.
I ten. Oczywiście widzowie, ten subskrybera dawajcie
<laughs> Siedziałem, myślałem.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
ten sam jakby filmik.
Jezu, ale mnie zacięło. Jezu, Olaf, twój internet normalnie to jest złoto.
Ja nie jestem Olaf, ja jestem Bodzio Janusz.
To się wytnie, panie, to się wyklepie.
Co? Wyklepie. O? Sibi dup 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 tralala, sibi dup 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 tralala, sibi dup dup tralala.
Jakby co, to ja go nie znam. Dobra, a tak w ogóle to zostaw łapkę i suba.
To jest mój widz. Łatwo.
Co jest? Dlaczego ja mam takie lagi?
Bo to jest mój internet.
Olaf, co?
Bo to jest mój internet.
Bodzio, co ty masz z tym internetem? Weź... Aha, dobra. Ała, kurde! Kurde, malina. Służbowy samochód, służbowe coś tam.
O! Nie, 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 co to jest? O, dobra. Ha, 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 ha. Ale to...
Kiedy bardzo musisz trzeba, no to trzeba wziąć Negewa.
No,
Właśnie to wymyśliłem.
Pamiętaj, jak będą.
Co to był za smoke? Ja ciebie.
Co to był za nade?
Co to był za smoke? Nie no. Ej, musisz dać jakiś klip z tym smoke'em.
Dobra.
Okej? <laughs> Bo chłopie to było takie bekowe.
Ale kurde. Wiesz co? Widzowie, posłuchajcie sobie tego, że przed chwilą graliśmy. Bodzio strzelił pięknego no-scope'a, a ja pięknego heada.
No. No.
I się dźwięk na mnie nagrał.
No.
Takie ładne akcje były.
No kurde widzowie. I nagrywamy to jeszcze raz.
No. Ała kurde. Zostaw mnie
Jasne. Ale to było piękne.
Zabiłeś. Co? Ej, czemu pokazujesz, że ty mnie przez ścianę zabijesz mnie?
piesa. Bo tak. Dobra. Widzowie, zostawcie łapkę i suba u mnie, u Bodzia. Tak dla informacji, bo jak zostawisz łapkę, to oficjalnie przez cały miesiąc będziesz mieć szczęście, przez cały listopad i pani ci nie będzie brała do odpowiedzi.
No. No. Ja mówię serio.
Nie, no serio.
Nie, no serio.
Nie, no idziesz do domu.
Ja... Ty. Co ty do mnie mówisz, ty małolacie, ty. Wiem, że jestem od ciebie o rok młodszy, ale małolacie.
Ale... Aha, okej. Ale wiem, że ty chodzi do czwartej, ja do piątej tej klasy i w ogóle nie odzywaj się, ty małolacie.
Nie, ja chodzę do ósmej i co teraz? O!
Ja chodzę do dziewiątej.
Taki. Tak jest, no!
Strzelałem w ciebie, kurde, tak, że na wylot byś mógł sobie, nie wiem, zdjęcie przez swój brzuch zrobić.
Ale Zeus jest lepszy. I tyle. I tyle. Zeus jest lepszy i tyle. Bo Zeus to Zeus. Zeus wszystkich zabija. Widzowie, gdzie jest mój Glock? Ojeju, muszę chyba kupić nowego. O ja! Zapomniałem, że mam Digla. O ja cię kręcę. Wstałem sobie rano. W sumie nie tak rano. Nie, nie trafiłem. Dobra, dostałeś znowu skopa. Nie.
Upę?
Nie, ja mam AWP. Dobra, mamy.
Nie, no jak ja gram na twoich 200 FPS-ach, to nie ma się co zastanawiać.
Jakich FPS-ach?
I dobra, mam 50 FPS-ów, dobra, teraz włączamy się do ruchu drogowego.
Ale jakich FPS-ach ci chodzi? Pingu czy FPS-ach?
Pingu, nie FPS-ach, co ja mówię, jakbym miał 200 FPS-ów, to bym się poszczał.
A ile ty masz tak ogólnie FPS-ów?
No tak 60, ale ja tak mam zintegrowaną całą kartę graficzną, bo by ten komputer z dwa razy tyle kosztował, bo
Teraz drogie są te karty.
Nie, musisz to dać!
to jest.
Ale hedzik, co nie? Co nie?
Ja tylko jak z ciebie strzelam pół magazynka, a potem ginę.
No, tak to bywa.
Wiesz co? Dobra, jesteśmy po cięciu już. To tyle tych cięć, ale mamy ważne sprawy, bo teraz nagrywaliśmy na przykład.
Kurde.
Dobra. Niby te 50.
No, sorry, że znowu cięcie.
No.
Nie trafiłem!
Kukaracze, a kukaracze, lala.
Kurde! No nie mogę trafić. Jest! W końcu!
Strzeliłem w ciebie! Strzelałem! Strzelałem! To widać na nagraniu.
No to dobra.
Widać, jak kliknąłem przycisk myszki, ale ja strzelałem. Ja strzelałem. Dobra, nie ma się co rozklejać. Trzeba być twardym, jak żelki z Biedronki.
<laughs> Co?
Nieważne. Dobra. Ty kurde oślepiaczu.
Nie, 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 nie! Kurde! Ej!
Esa.
Ja miałem się zabudowywać, zapomniałem, że ja nie gram w Fortnite'a. <laughs>
Ja wyszedł prosto na mnie.
Ja już chłopie takie, co jest? Nie mogę ściany, co nie? Takie, co się dzieje?
Nie masz wystarczająco surowców, żeby zbudować ściana.
No chłopie, bo tak dawno nie grałem w tego CS-a, no to... Ej, a widziałeś w ogóle, co się z Nulifem stało?
Chcę mieć, ale mam.
Aha.
Ale o co chodzi? Ja się pytam, o co chodzi. Jezus Maria, dopiero teraz to do mnie dotarło.
Tam jest A.
Wabieki się puszcza.
Nie, ja po prostu strzelałem, bo coś rysowałem. Pokazywałem, że tam jest A, a nie tu.
Hello there.
Tak myślałem, że tu będziesz.
Ja strzelałem, przebiłem ci na wylot w brzuch. A ty kurde nic nie dostałeś.
<laughs>
Widzowie, trzymajcie mnie, bo ja zaraz odjadę tą ciężarówką, tym pojazdem wojskowym opancerzonym w 4 litery.
Kurde, jak ty tego nie dostałeś? Nie no, widzowie.
Co?
Jak ty tego nie dostałeś, chłopie?
Co?
Przecież koło ciebie strzelałem, centralnie. Koło bani ci to przeleciało.
Co jest? Jak ty nie dostałeś? Co jest?
Słyszałem cię. O kurde, czemu ja wywaliłem?
Chyba dostałeś.
Aha, dobra. Ty, ale nie masz najgorzej, bo masz 90 pingu, a ja się cieszę z 90 pingu.
No może mam 90 pingu, ale czuję się, jakbym miał 290 pingu. Po prostu tak mi ścina. Bo ja wybredny nie jestem. Ja mogę mieć te nie wiem, 100, 100 coś pingu, ale jak ja mam, pokazuje mi, że mam 100 pingu, czy tam 90 właśnie, a czuję się, jakbym miał 200, no to właśnie nie jest najprzyjemniej, bo mnie ścina, ja cię strzelam, ty nie dostajesz.
Nie, dostałem 68 HP miałem.
Tak, tylko że ja ci dałem dwa razy w heada i ty nic nie dostałeś.
Ale ci chodzi, że teraz? Jak teraz cię zabiłem, czy nie?
No ty mi na raz zjeść, a ja ci dwa strzały w heada.
Mówicie, bo mi teraz jest taki zrąbany.
Czy tam prawie w heada. No. Niestety. Twój internet wcale nie może.
Jest gówniany.
These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Już nie. Ała! Ała, kurde! Plaster musisz mi założyć.
Deploying flashbang.
Ale to było rozegranie.
Te fesy, te znaczy te...
Co nie?
Co?
To było rozegranie. Dobre. Bo ci dałem flesza. I ten. I wyszłem na ciebie.
No.
Wiem, gdzie ty jesteś. No wiedziałem. Bo jak tam ciebie nie było i tu, ja myślałem, że ty tu będziesz.
Dobra, spoko.
Nie, że mam jakiegoś, możesz sobie sprawdzić, że nawet nie mam WH.
Nie, spoko, spoko. Po prostu ja teraz mam plan. Turu, turum.
Jaki?
Tu, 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 tu.
A ja wiesz, jaki ja ale wiesz, jaką ja mam mocną taktykę?
Oj, oj, oj.
Powiedzieć ci ją? Powiedzieć ci ją?
No. No jaką?
Żeby cię zabić.
Spoko. Ja mam taką samą.
Tak?
No.
No to spróbuj to zrobić. Nie kamp się.
Bo nie będę. Nie mam zamiaru.
Nie?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
A wiesz co, ja wiem, co ty robisz. No wiedziałem, no. A jestem mądry.
Bo ja przez B poszłem.
Ale...
Ale jakby nie lagi, to bym cię zabił.
Ale...
Kurde, że na tych lagach 280 543 pingu to się nie da grać.
No wow. Ale jakby co, to ja cię pokonywałem na takim pingu.
No wiem.
Tylko że ja już jestem w sumie przyzwyczajony, a ty... No w sumie ty też tak trochę.
Siema, to ja, montażysta Miki. Montuję teraz dla was odcinek. I tutaj, na samym końcu, nie wiem, co się stało, ale nie ma tutaj końcówki filmu.
Ja już jestem w sumie przyzwyczajony, a ty... No w sumie ty też tak trochę.
Jak jest... No wiem.
Tylko że ja już jestem w sumie przyzwyczajony, a ty...
Jak jest tutaj, to jestem przyzwyczajony.
No w sumie ty też tak trochę.
No i nagle się film kończy, więc nie wiem, ale się teraz dogrywam, więc elo. Ja się pożegnam zamiast Bodzia, więc elo, trzymajcie się.